Cześć, nazywam się Ula Stajniak, prowadzę swoją własną pracownię tortów artystycznych w Ełku. Dziś pokażę Wam, jak w kilku naprawdę prostych ruchach możecie sami wymodelować z masy cukrowej figurkę misia pandy. Aby cała praca przebiegła nam sprawnie i rzeczywiście szybko, wykorzystajcie narzędzie drezdeńskie, jest niezbędne przy modelowaniu figurek i oczywiście masa cukrowa. Do stworzenia misia panda będzie potrzebny głównie kolor biały i czarny. Dwie kule różnej wielkości, jedna jest nieco większa, z niej uformujemy tułów misia, z mniejszej jego głowę. Większą nieco wyciągniemy ku górze, tak aby powstał nam kształt przypominający nieco jajo i w kilku prostych ruchach, spójrzcie na to, pilnujemy zaokrąglenia dołu i góry i dociskając palcem zaznaczymy, gdzie miś będzie miał okrągły brzuszek. Wykorzystajcie do tego swoje palce, żadnych narzędzi w tym momencie nie potrzebujemy. Zaokrąglamy brzuszek i spokojnie możemy sobie odstawić tułów do wyschnięcia. Dzięki temu będzie stabilniejszy i utrzyma główkę. Główka misia jest okrągła, choć nie tak idealnie. Tutaj też warto w tym momencie zaznaczyć nieco jego policzki i linię, w której pojawią się jego oczka. Nie robimy tego zbyt głęboko, ponieważ miś jest okrąglutkim stworzeniem, więc wystarczy nam po prostu zarys, w którym te oczy się znajdą i używając najmniejszych palców twórzcie zagłębienia, które umieścimy oczy i łatki. Tak powstałą główkę możemy już wykorzystać do uformowania charakterystycznych dla pandy plamek. Pamiętajcie, żeby to tworzyć w oczodołach, w tych miejscach, żeby nam nie powstało rybie oko. I również wklejamy kółeczka, ale rozciągamy je palcami i zachowujemy ten efekt zagłębienia. Rozciągajcie to palcami bądź narzędziem, tą wypukłą częścią, tak jakbyście używali pędzla. Dzięki temu efekt będzie bardziej naturalny. Krawędzie fajnie się dopasują, nie będą odstawały i będą wyglądały jak pomalowane. Możemy nadać zarys główki misiowi, nieco go troszeczkę zmniejszyć i uzyskać tym ruchem szyję. Wiemy już, gdzie zamieścimy oczy pandy, ale ważny jest też uśmiech, bo przecież chcemy, żeby nasz miś był wesołym misiem. I ponownie, podobnie jak było z oczami, zaznaczamy zagłębienie, gdzie, gdzie znajdą się kąciki ust i uśmiech misiaka.
Tak? Pamiętamy, że pyszczek misia jest dość charakterystyczny i zaraz zaznaczamy miejsce, w którym włożymy nosek. Mhm. I od miejsca, w którym zaznaczyliśmy sobie umieszczenie później noska, robimy taki zarys typowej zwierzęcej mordki. Dobrze też, bardziej naturalnie będzie wyglądać, jeżeli sobie w tym momencie znowu łyżeczkową końcówką narzędzia zaokrąglimy pyszczek. Używając dosłownie odrobiny różowej masy, zaznaczamy malutki, zgrabny nos, nosek naszego misia. Jeśli chcecie bardziej szczegółowo, możecie w tym miejscu zrobić otwory nosowe. Nasz pysiek przypomina już coraz bardziej misia, ale musimy stworzyć jeszcze miejsce na gałki oczne. Robimy to w ten sposób, że na, narzędziem drezdeńskim wykonujemy zagłębienie w miejscu, gdzie włożyliśmy czarną łatkę. Może być dość głębokie, wtedy oko będzie wyglądało bardziej realistycznie. I również tą samą końcówką, tylko ruchem już bardziej skierowanym od dołu ku górze wyciągamy odrobinkę górną powiekę. W ten sposób powstał nam ładny oczodół, który zamieścimy odrobinę białej masy. Możemy to sobie wykorzystać stąd. Pamiętajcie, żeby oczy były tej samej wielkości. I kiedy wkładacie je do oczodołu, nie dociskajcie palcem, bo wtedy oko będzie płaskie, będzie nienaturalne, a zależy nam na tym, żeby nasz miś wyglądał jednak plastycznie. Formuję oko, zagłębiam je i, i przechodzę do stworzenia tęczówki. Do tego celu używam kuleczek z niebieskiej masy, które wklejam, podobnie jak było z oczodołem, i rozciągam lekko. Pamiętajcie, żeby zawsze tęczówkę zbliżyć do którejś z krawędzi oka. Tak, jeżeli ma patrzeć prosto, zbliżcie ją do dolnej. Wtedy oko będzie wyglądało realistycznie. Na koniec dodajemy czarną źrenicę i też rozciągajcie te, te plamki. Tak przygotowaną główkę zamieścimy na wcześniej przygotowanym tułowiu. W tym momencie najlepiej będzie dokleić pandzie nóżki. Robimy to w ten sposób, że kulki, które przygotowaliśmy, one są wszystkie tej samej wielkości, bo panda ma kończyny tej samej wielkości. Tworzymy z nich taki stożek zaokrąglony i jeden z końców, ten cienki, spłaszczamy. To będzie miejsce, w którym nóżka połączy się z tułowiem.
Szeroki koniec spłaszczamy i w tym momencie możecie albo spłaszczyć to po prostu palcem, albo wykorzystać do tego swoje podłoże. Tak przygotowaną nóżkę lekko zakręćcie cienkim miejscem i przymocujcie. Możecie do tego użyć zwilżonego pędzelka i doklejcie nóżkę, nakładając ją lekko od tyłu ku przodowi. I to samo z drugiej strony. Tym samym ruchem stworzymy górne łapki. Tworząc górne łapki, nie będziemy spłaszczać e, szerokiej krawędzi. Zasada zachowania z mocowaniem jest dokładnie taka sama jak w przypadku dolnych nóżek. Wąską krawędź spłaszczamy i mocujemy na zwilżonej masie. U pandy spokojnie możemy zostawić to połączenie bez rozciągania go, ponieważ naturalnie te misie tak mają oddzielone kolory łapek. Nakładamy łapki i żeby miś wyglądał jeszcze ciekawiej i naturalniej, cienką krawędzią narzędzia drezdeńskiego zaznaczamy paluszki. Nie wciskamy, nie rozcinamy, po prostu zaznaczamy. Tu ma łapki górne, tu dolne. Mamy już solidną podstawę do tego, żeby przymocować głowę do tułowia. Do tego potrzebna nam będzie wykałaczka, którą lekko znowu zwilżymy przed włożeniem w masę cukrową. Zaznaczamy kręgosłup, <laughs> czyli miejsce mocowania głowy do tułowia. Ponownie lekko tylko zwilżamy masę wokół i wystającą część wykałaczki. Natomiast głowę z tą szyją, która nam się tutaj w trakcie modelowania wytworzyła, musimy ją nieco skrócić. Możecie użyć noża, narzędzia lub po prostu oderwać to palcami. Nie ma to większego znaczenia. Warto jednak odrobinę zachować tej szyi, żeby znowu panda wyglądała naturalnie. Mocujemy głowę do tułowia i nasza puszysta panda czeka jeszcze na uszy. Po prostu z czarnej masy formujemy dwie równej wielkości kulki i tworzymy palcem lub narzędziem wgłębienie. Uszy mocujemy do zwilżonej masy, nakładając je lekko od tyłu ku przodowi. Możecie do tego celu użyć też wykałaczki, ale jeśli macie czas i, i możecie pozwolić masie na obeschnięcie, to spokojnie możecie połączyć po prostu jedną z drugą. Nasza panda właściwie jest już gotowa, ale jeśli macie ochotę, możecie jej nadać efekt puszystego futra. Wystarczy, że cienką końcówkę przeciągniecie kilka razy po miejscach, które chcecie zaznaczyć jako bardziej puszyste. Ona nie musi cała być kudłata. Mogą to być wyłącznie łapki, może to być jej broda lub, lub głowa, gdzie chcecie jej zaznaczyć grzywkę. I panda jest gotowa. Taką gotową figurkę możecie troszeczkę podkręcić, e, nadać jej trochę charakteru, na przykład pudrując e, barwnikiem w pyłku. E, jeżeli chcielibyście z takiej pandy stworzyć, załóżmy, dziewczynkę, możecie jej dokleić rzęsy z masy cukrowej, możecie jej nadać rumiane policzki, dokleić kwiatek bądź e, kokardę pod szyją. Do zobaczenia.